Siemka, witam serdecznie. Dzisiaj znowu przesyłeczki. E, I co mamy? Mamy przesyłeczkę od Konrada i mamy przesyłeczkę od Patryka Real Madryt, chłopaków z kanału doskonale Wam znanych, Patryk Real Madryt. Zaczniemy może od e, osobiście mi mniej znaje, znajomego mm, kolekcjonera. Zobaczymy. To pewnie jest wymiana. O, ładnie, wszystko pięknie spakowane, naprawdę szacunek. Zobaczcie, jak to, jak to jest spakowane. No, szacun. List. Ach, dobra, czekajcie. Prywatne. No to nie będę tego czytał tutaj na pod kamerą. Dobra, to jest liścik z, wymaga, z wymogami ustalonymi zresztą. Eee, gratis, uwaga. Zobaczmy, co tutaj będzie. Aha, tak to jest, dobra. I tu coś też lata. Tu mamy strefa skażona. <laughs> Eee, nie chcę na Patrykach leżeć. Strefa skażona. O, naklejki mi się tutaj przyklejają. Zobaczmy, co tutaj jest. Było napisane uwaga, więc zrobimy to ostrożnie. Delikatnie. O, a to nie, to, to, to jest wymiana. Tak, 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 to już wiem. To już wiem, co to jest. To jest nasza e, wymiana za dwie wspaniałe limitki. Ja tylko może te limitki przełożę do Boszczykowski troszeczkę tutaj, jak możecie zauważyć, niestety, ale jest ajajaj, jest uszkodzony. No. Ronaldo jest troszeczkę w lepszym stanie. No, aczkolwiek też to nie jest... No nie są to idealne. Nie są to idealne limitki. Będzie trzeba się nimi specjalnie tutaj yy, zająć. Ale, ale są kolejne. To już czterdziesta pierwsza, czterdziesta druga chyba yy, limitka w stajni, więc no więc fajnie, więc fajnie. I tutaj jeszcze coś mamy. <laughs> Coś mamy ostatnio modę na X X L Thiago Silva ostatnio od Mateusza. Wczoraj otwierałem przesyłeczkę, także była. Ale miło, miło. Te karty na pewno się prędzej czy później kiedyś spopularyzują. Tu mamy jeszcze z Bayernu.
Dobra, i co my tutaj mamy? Fajnie to jest spakowane, podoba mi się. Mamy saszetkę z Champions League, tu są pewnie jakieś gratisy, tak. I mamy Michała Żyro, no niestety tutaj to już te karty są w zdecydowanie gorszym stanie. E, mamy Żyro, e, mamy Kuciaka, mistrza obrony, ulubieńca fanów, który jest w dobrym stanie, może mi go brakuje. Lawrencisa mamy i tutaj niestety, ale ta karta na pewno się do niczego nie nadaje. Więc tutaj jeszcze widziałem coś takiego słabego. Nie, te są w porządku. E, dobra, fajnie. T-Mobile, dziękuję Ci bardzo. I mamy tutaj jeszcze Polska Gola. To dla Wiktorka, dzięki. Pewnie dla Wiktorka, tak się domyślam. Wow. <laughs> Zobaczcie. Karta Mega X X L. <laughs> Zobaczcie, wydrukowana, zrobiona samemu. Ale miazga. <laughs> Świetnie to jest, naprawdę. Zrobione. Kurde, jak to jest zrobione? Wydrukowane, naklejone. Szkoda, że rozdzielczość jest taka słaba tej, e, tej powłoki zewnętrznej. Widać pikselozę, bo jeżeli by to było zrobione... No mega, naprawdę mega. <laughs> Ale czad. <laughs> To jest świetne. Kapitalne wręcz. Mamy Draxlera, e, powtóreczkę i Carvalho powtóreczkę i to chyba jest cała przesyłka, ale e, no i oczywiście mamy jeszcze, e, tutaj chyba już nic nie ma. Jeszcze coś spadło i jeszcze limitka moi kochani Sancheza i podbitka e, Champions League czternaście piętnaście plus limitka. No, także naprawdę <laughs> fajnie. Dobra, pokazałem adres. Wytniemy to. E, przesyłeczka od Patryków. Lecimy z tym koksem. Zobaczymy, co tam mistrzowie przysłali. Pięknie, pięknie, pięknie. E, zapakowane pudełeczko. E, czekajcie.
Myślę, że możecie przeczytać. Hej, my tej kolekcji nie zbieramy, więc tobie te karty przydadzą się bardziej. Jak trafisz w powtórkach karty Polaków, to proszę odłóż dla awans. Szukamy, dobra, tu czego szukają. Zobaczcie, czego szukają. Chłopaki, może ktoś z was e, ma to, więc dobrze by było, jakbyście im pomogli, tak? Dobra, lecimy. Wow, czternaście, piętnaście. Wow, ale fajne karteczki. No stan to nie muszę mówić, że idealny. Tutaj mamy kartę przeźroczystą. E, tutaj mamy Clemensa Fritza. O, mamy Kaszungę. Di Santo. No, te karty to jest zajebioza. Aigner. Ribery. No, ostatnio mi wpadli. Kruszyna ma ich uszkodzonych. Kruszyna, te są dobre. Jak chcesz, to ci je wyślę. Uuu, i mecz winnery. Hajrowicz, tego chyba mam. Ibisevic. Bayer. I Drmicz. Świetne kartki, naprawdę bardzo, bardzo chłopaki dziękuję. Ta edycja osobiście mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba i na pewno ją będę zbierał. Teraz duży nacisk będę kładł na to, także na pewno się przydadzą. No i co, moi kochani? Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego. No i to jest naprawdę tutaj mega zrobione. Mega to jest zrobione. <laughs> Super. Dobra, moi kochani, to trzymajcie się ciepło w takim bądź razie i do następnego. Cześć!